Taka sytuacja, ja pamiętam dawno, dawno temu, kiedy pojawiały się pierwsze pompy ciepła i z fascynacją obserwowałem, jak taka pompa ciepła pracuje u znajomych. I ona pracowała bardzo głośno. Wiem, to było wiele lat temu. Czy pompa ciepła jest głośna i czy są jakieś wymagania, obostrzenia dotyczące hałasu, jaki może wydzielać pompa ciepła, czy też emitować pompa ciepła i czy sąsiad za ścianą, czy też przez okno nie będzie czuł takiego dyskomfortu, że słyszy zbyt duży hałas od pompy ciepła właśnie.
Tutaj musimy zwrócić uwagę na dwa pojęcia. Ciśnienie akustyczne i moc akustyczna. Ciśnienie to jest to, co mamy w źródle dźwięku. Moc akustyczna to to, co odbieramy, to, co słyszymy. I ta moc akustyczna zależna jest od kilku różnych czynników, ale przede wszystkim od tego, gdzie zamontujemy, gdzie postawimy tą pompę ciepła. Ważne, żeby było jak najmniej miejsc, od których dźwięk może się odbić. Wtedy będziemy odczuwali, no mówimy hałas. Tutaj nie, ja bym nie nazywał tego hałasem, raczej głośnością. Ale to usytuowanie tej jednostki zewnętrznej jest bardzo ważne. Odbicia od przegrody budowlanej powodują, że słyszymy ten dźwięk bardziej, że jest on głośniejszy. Pompy ciepła, które były produkowane kiedyś, one były wyraźnie głośniejsze. Wtedy nikt nie zwracał uwagi na izolację akustyczną, na to, żeby wentylatory w pompach powietrze-woda pracowały cicho. Wtedy wentylatory były wentylatorami, które chodziły zawsze na pełnej mocy, na pełnych obrotach, czyli ten przepływ powietrza powodował głośność. W tej chwili są to wentylatory o zmiennej prędkości obrotowej. One nie chodzą na pełnych obrotach, czyli w tej chwili możemy powiedzieć, że nie mamy problemu z hałasem, jak to brzydko mówimy. Ale oczywiście, jeżeli postawimy jednostkę zewnętrzną bardzo blisko granicy naszej działki, a po drugiej stronie sąsiad będzie miał sypialnię, to może to słyszeć. Po prostu może słyszeć. Oczywiście są normy, które dokładnie określają, jaki ten poziom tego dźwięku, w jakich odległościach od urządzenia może być.
Ale nie jest to tak, że musimy się obawiać, że sąsiad będzie odczuwał dyskomfort z tego powodu, że my mamy pompę ciepła.
Jeżeli nie postawimy mu jej Przy oknie, pod oknem sypialni, nie musimy się tego obawiać. I tutaj wracamy do doboru, bo dobór to nie tylko dobór urządzenia, ale również wskazanie dobrego, najbardziej optymalnego miejsca montażu tego urządzenia, po to właśnie, żeby ono nam w żaden sposób nie przeszkadzało.